Cześć, witam Was dzisiaj w Pepco na przeglądzie nowości, a będą, słuchajcie, spodnie, bluzki, kurtki, piżamki, akcesoria domowe i nowości świąteczne, także zostańcie ze mną do końca, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Zaczynamy od tej kamizelki, ona ma taki sztuczny materiał błyszczący za 60 zł, ale słuchajcie, bardzo ładnie prezentuje się na żywo. Zaraz za nią z tyłu wiszą takie sweterki, takie półgolfiki, słuchajcie. One mają taki materiał ala kaszmirowy, bardzo przyjemny zresztą w dotyku. I kupicie je za 35 zł. Następnie obok już mamy białe spodnie za 50 zł w rozmiarach do 44. Słuchajcie, na gumeczce takie ala leginsy, po prostu idealne i bardzo wygodne. Troszkę dalej mamy znowu sweterek, tylko taki, zobaczcie, biały, też takiego materiału ala kaszmir, dostaniecie go za 40 zł. Natomiast obracając się troszkę na bok, pojawiają się też nowe spodnie materiałowe. One są na przykład w kolorze czarnym, które dostaniecie za 40 zł. Są też w kolorach szarym. Natomiast troszkę dalej już, słuchajcie, pojawiają nam się nowe piżamki świąteczne, które dostaniecie za 60 zł. Taki wzór pana ciastka w komplecie ze spodniami. Na piżamkach dostaniemy też takie tuniki, chociaż słuchajcie, są to piżamy, ale generalnie mogłyby spokojnie służyć jako bluza, bo naprawdę bardzo ładnie się prezentują na żywo. Tutaj dostaniecie akurat w kolorze niebieskim i one są w cenie 40 zł. Zaraz obok z boku rzuca nam się w oczy taka piżamka w świąteczne gwiazdki z polarku w komplecie ze spodniami. I te piżamki dostaniecie za 60 zł. Ok, lecimy dalej. Mamy też nowe bluzy z firmy Bekin, które dostaniecie w Pepco w cenie 50 zł. Do tych bluz możecie sobie, drogie panie, dopasować różnego rodzaju spodnie. Tutaj mamy akurat takie zwykłe dresowe i dostaniecie je za 40 zł. Natomiast obok mamy takie, zobaczcie, z błyszczącego takiego polarku w kolorze takiego jasnego różu.
Ale dostaniecie też w kolorze fioletu i wszystkie są w cenie 35 zł. Tutaj mamy nowe leginsy w taki wzór kropeczkowy w formie takich kwadracików. One są bez kieszeni, ale bardzo wygodne. Materiał jest taki rozciągliwy, dopasowują się idealnie i dostaniecie je tylko za 30 zł. Tutaj mamy znowu dżinsy, słuchajcie, rurki, bardzo fajne, takie przecierane, całkiem ładnie wyglądają. One już normalne, tradycyjne dżinsy z kieszeniami. Dostaniecie je za 50 zł. Teraz przejdźmy trochę na artykuły domowe, ponieważ pojawiły się nowe obrusy za 20 zł. To są bieżniki w zasadzie o wymiarze 35 na 150 cm. Do tego możecie sobie też dobrać w bardzo podobnym wzorze taki zestaw koszyczków. Ten duży koszyczek kosztuje 22 zł, natomiast zobaczcie, możecie też dobrać sobie taki mniejszy. I ten mniejszy, słuchajcie, kosztuje 15 zł. Jeżeli jednak wolicie troszkę inny wzór, to tutaj macie coś ładniejszego z taką piękną wyściółką w środku, taka ala wiklinka za 17 zł. Natomiast ten większy jest w cenie 25 zł. Dobrze, jeszcze troszkę ubrań, słuchajcie, bo tutaj idąc po drodze rzuciły mi się takie fajne bluzy z takiego też błyszczącego polarku, jak te tuniki wcześniej, które dostaniecie za 35 zł. One się bardzo elegancko prezentują i uważam, że są bardzo dobrej jakości materiału. To, na co czekacie najbardziej, czyli pewnie świąteczne nowości. Takie, słuchajcie, fajne zawieszki pojawiły się w Pepco za 7 zł w postaci takich fajnych, ciekawych reniferków. Przepiękne kokardy, zobaczcie, jakie ładne zapinki. Słuchajcie, w ten sam deseń możecie sobie dopasować na przykład obrusiki w Pepco, te kokardy kosztują 5 zł, czy na przykład ręczniczki z tego samego wzoru dokładnie. Tutaj też mamy, zobaczcie, takie fajne bombeczki z napisem ho, ho, ho za 6 zł cały zestaw. Myślę, że ta bombka zaskoczy na Was wszystkich. Ona kosztuje 25 zł i ma takie wzorki wykonane z takich pięknych perełek. Zobaczcie, jak one się ładnie prezentują. U mnie została ostatnia sztuka, także biegnijcie do Pepco. Słuchajcie, są też nowe poszewki na poduszki. Tutaj mamy takiego pana reniferka za 20 zł, a obok taki wzór ze skarpetą, słuchajcie, na prezenty.
I dostaniecie ją za 20 zł. Takie wiszące gwiazdy, zobaczcie, z takimi pięknymi, błyszczącymi kółeczkami. W kolorze złotym i czarnym, które dostaniecie w Pepco za 30 zł. Takie dekoracyjne choineczki, aczkolwiek chyba przeszły to z innego działu, więc zaraz na niego przejdziemy. One kosztują 10 zł. No i słuchajcie, tutaj już pojawiają się pomału takie też choinki w Pepco i tego typu rzeczy. Tą choineczkę z tymi szyszkami dostaniecie za 20 zł. Możecie sobie ją, wiecie, zawsze udekorować jakimiś delikatnymi światełkami. Natomiast tutaj obok chyba mamy jakąś stację Mikołaja. <laughs> Dobra, to tutaj zobaczymy, to jest cena 12 zł. Tutaj mamy takie malutkie stroiczki, one są w cenie 10 zł. Przepiękne lampiony srebrne, w środku szklane, słuchajcie, pojawiły się w Pepco za 50 zł. One mają taki fajny uchwyt. Natomiast zaraz obok mamy takie metalowe lampiony z drewnianą podstawką, które mają takie fajne drzwiczki z taką zapadką i w środku jest wkładka na świeczkę, kosztują 30 zł. Ok, idziemy na ten dział, tutaj jednak stąd wzięły panie wcześniej tą dekorację. Ta jarzębinka kosztuje 10 zł. Natomiast już Wam przed chwilą pokazywałam te zestawy z tymi gałązkami, ale jeszcze Wam tylko przypomnę, że słuchajcie, one są w cenie 10 zł. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało. Nowe ręczniczki, słuchajcie, świąteczne, które są w cenie 12 zł. I zobaczcie, akurat bardzo mi się podobają te srebrne. Tutaj mamy za 12 zł taki zestaw w 3 paku i jeszcze obok też za 12 w kolorze zieleni. Mamy też LEDowe skrzaty. Zaraz sprawdzimy, słuchajcie, w jakiej one są cenie. Dostaniecie je w Pepco za 20 zł. Tutaj mamy magiczne kule sypiące śniegiem. Zobaczcie, akurat one sypią brokatem <laughs> 15 zł.
A tutaj, słuchajcie, dostaniecie też takie zestawy bombek w cenie 8 zł. Zobaczcie, z takim sztucznym śniegiem w środku, które też bardzo ładnie się prezentują i myślę, że dość oryginalnie będą wyglądały na choince. No i mikrodekoracje za 7 zł w różnych wzorach. I jeszcze na końcu muszę Wam pokazać te słoiczki. Tutaj mamy z panem Mikołajem, z piękną różową wstążeczką, która pięknie komponuje się z tym, słuchajcie, białym koreczkiem, zatyczką, 30 zł. Natomiast też tutaj pod spodem znowu mamy złote zakrętki z reniferem, słuchajcie, piękna czerwona wstążka do tego. To ma klasę, one są naprawdę duże i dostaniecie je w cenie 30 zł. Na koniec tutaj mamy jeszcze biały taki słoiczek, zobaczcie, z rogami renifera. Dzięki dziewczyny, do zobaczenia, hej!